Dobra, nie wiem, kurwa. Powiedz coś. Nie wiem.
No, wiem.
Kurwa, zamknij ryj. Nie wiem, ja kurwa nagrywam coś, ale kurwa nie wiem co, bo nie mam żadnego kurwa pomysłu. Zaraz mnie coś kurwa pierdolnie. Dobra, kurwa, nie wiem. Chuj. Yo. Nie wiem. Ej, co powiedzieć? Nie wiem, co powiedzieć w sumie. Ej, co powiedzieć?
Daj coś.
Dobra. Bez pośpiechu, wnioski wyciągam z otoczenia, przyglądam się z boku, jak świat się szybko zmienia, lecz jedno wcale nie wyklucza drugiego.
Bez pośpiechu, wyciągam
To, że twój ziom nie kocha twego brata, nie znaczy, że zapomnieć masz tego, bo na tym polega miłość, na tym polegam ja, na tym polega hip-hop. Każda drobnostka wokół pokazuje, jak wszystko przepada, spełnienie marzeń w toku, moje ego nigdy nie opada. Gonię własny ogon, dalej gonię własny ogon, chcę być lepszy i mądrzejszy, ale to jest żadna pomoc. Dlaczego wszyscy ze sobą są skłóceni? Próbuję na to wpłynąć, ale to się nigdy nie zmieni. To uważa mnie za brata, a kto wciela się w rolę kata, kto chce ściąć mi łeb, a kto chce powspominać stare lata. Na chwilę obecną zero szacunku, zero wiary. Czarna plama na wizerunku, w słowach zero prawdy. W moich wersach zaś same odpadki z mego serca, ale szczere do bólu, bo wiem, że hip-hop to nie gierka. Gonię własny ogon, dalej gonię własny ogon, chcę być lepszy i mądrzejszy, ale to jest żadna pomoc.
A.
No, to jest mocny refren.
Ej!
Mocny refren.
Yo! O! F, I, J, skurwysynu.
Ja pierdolę.
Zawsze F, zawsze I, zawsze J.
Mocny przekaz.
Kut.
Już teraz z otwartą głową i z czystym sumieniem mogę już spokojnie stwierdzić, co jest mym największym pragnieniem. Ja tylko, mordo, chcę być tam powyżej, wystarczy jedynie lepsze mi życie. A prawdziwym marzeniem jest być dla ludzi inspiracją, być dla innych w trudnym okresie zaufaną nawigacją, wspierać też niewinnych, ale nie będę naiwny, bo ja wiem, co kto zrobi. Zadzwonić po gliny.
Tutaj miał być przerywnik, ale mu się nie chce.
Myślicie, że macie haka na mnie, bo graffiti nielegalna sztuka?
Nie zaimponujesz tym żadnej pannie.
Ta, no nie wiem, przynajmniej nie jestem aż taki nudny jak nad Niemnem.
Ta. No nie wiem.
Weź się wreszcie odwal, bo przypierdolę ci jak kowal i będziesz wyglądał jak owad. Haha, co tam? Wiesz co, kocham mych braci, jakby to był mój rodowód. Lepiej znać rodzinę zamiast następny powód. Gonię własny ogon, dalej gonię własny ogon. Chcę być lepszy i mądrzejszy, ale to jest żadna pomoc. Yo. Czekaj, bo ten mikrofon tak stoi po chińsku. Ja pierdzielę. Dobra, kurwa. No ja pierdolę, co ja robię z tym mikrofonem. Chodź tutaj. Co my robimy? Ej. No nie wiem, coś się nagrywa.
A ty to nagrywasz, no pojebało cię.
Wypierdalaj.
Nie będę ci tego miksować, bo jesteś taki dla mnie niemiły.
Aha, czemu?
No bo to jest jeden wielki shit. Możecie już tam wyłączyć.
Aha, ej, czemu ty jesteś kurwa taki niemiły? Ja pierdolę.
A czemu ty jesteś taki sztuczny?
Czemu strzępisz tym głupim ryjcem? Aha, ja pierdolę, co mi kurwa No co kurwa?
Ała, ała!
Trzeba było nie zaczynać. Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Ja przejmuję ten utwór.
Aha, kurwa, no co ty robisz?
Zabieram ci ten mikrofon. Dzień dobry. Ratuję wasze uszy przed tym patałachem, który nawet nie umie śpiewać. I rapować, rymować.
Wypierdala. No nie, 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 zamknij Zamknij tego głupiego
Pisać tekst! Pisać teksty! Uwaga, uwaga! Natychmiastowy komunikat, komunikat specjalny. Proszę wrócić o jeden track i wejść na utwór W pogoni za hajsem by Fifi i wyłączyć to.
Wypierdolaj, kurwa. Nie słuchajcie się tego przebrzydłego śmiecia jednego.
Wyłączcie to, wyłącz to, wyłącz to.
No wypierdalaj.
Nie znasz dobrej muzyki. Wiesz co, opuszczam film. Opuszczam film.
Gówno prawda. Nie strzęp tym głupim ryjcem. Nie, nic się nie boli. Bo to się dalej nagrywa. Co my robimy tak właściwie?
Więc, powtarzam, W pogoni za hajsem dużo lepszy track od tego gówna.
No nie!
Żartuję, żartuję, żartuję.
Gówno prawda. W pogoni za hajsem to gówno jedno.
Oba traki są dobre.
To prawda.
Wpadajcie na całą płytę, cała płyta jest dojebana. Kupujcie płytę na www.kruszwil.pl.